Często pytacie Państwo, jak należy się przygotować do badania USG jamy brzusznej. No, przede wszystkim trzeba być na czczo, około 6 do 8 godzin. Dzień przed badaniem jakaś lekka kolacja bez jakichś wzdymających potraw. Około godziny przed badaniem szklanka przegotowanej wody, tak żeby na samym badaniu było lekkie parcie na mocz i wtedy można z łatwością ocenić pęcherz moczowy i prostatę u mężczyzn. Tego samego dnia nie palimy papierosów, nie pijemy kawy, nie żujemy gumy. I to wszystko, to całe przygotowanie jest tak naprawdę z dwóch względów. Jeden powód to jest, żeby nie było za dużo gazu w przewodzie pokarmowym. Gaz jest totalnym wrogiem ultrasonografii, ultradźwięków. I żeby nie obkurczył nam się pęcherzyk żółciowy, bo go nie możemy wtedy ocenić.